To jest przed Państwem dzisiejsza relacja, którą...
Dzisiejsze mamy ten wyzwanie.
Wyzwanie. To jest najdłużej oczekiwany i najbardziej wyczekiwany film z gatunku wędkarskich, o który prosili nas nasi widzowie.
O którym zawsze opowiadaliśmy, że nagramy wam, że wędka 2,40 mieści się do każdego auta.
Tak. Problem był taki, że do tej pory mieliśmy no busy, autobusy, no to co to do autobusu włożyć? A dzisiaj dzięki uprzejmości naszego sympatycznego kolegi jesteśmy w chwilowym posiadaniu najmniejszego samochodu na świecie.
Mamy reprezentanta.
I będziemy do niego montowali najdłuższą wędkę jednoczęściową służącą do łowienia szczupaków 2,40.
2,40 długość.
Bardzo proszę, Darek, zademonstruj Państwu.
80 MHR.
Tak, Darek, zademonstruj Państwu metodologię i sposób.
Patrzcie. Można ten.
O, to nie, to na razie nie jest tak, że to się... O, Darek, co Darek zrobił? Darek schował tutaj pod siedzenie, patrzcie.
Tak jest, zobaczcie, wszystko się zmieściło.
O, tak, tak.
Pod siedzenie, miejsce pasażera.
Wędka idzie ukosem. Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Wędka się mieści idealnie, można zamykać, można jechać, czyli co?
Tu nawet 2,40, 2,44, 2,40, nawet może 2,50.
Ja myślę, że nawet 3 metry byśmy włożyli.
I nic. I jest pięknie. Więc tak jak wam mówimy, wędka jednoczęściowa nie jest żadnym problemem, jeżeli chodzi o transport.
Dziękuję za uwagę. Mówił kto?
Darek.
Darek. A nagrywałem ja.